Niepozorna, aczkolwiek bardzo, ale to bardzo rzadka w takim stanie zachowania moneta. pięćdziesiąt groszy, tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok, odmiana nieniklowana, czyli tak zwane żelazo. Ale proszę Państwa, ta odmiana w takim stanie zachowania to jest naprawdę kolekcjonerski rarytas. Oczywiście jest to jedna z dwóch najwyższych ocen w rejestrze P C G S, ale ten tutaj film ma posłużyć umocnieniu wielu z Państwa, że tutaj trzeba się będzie przyłożyć. Przyłożyć, ponieważ szansa na zakup kolejnego egzemplarza w tak fenomenalnej kondycji nie nastąpi prędko. Żelazo pięćdziesiąt groszy, trzydzieści osiem i M S sześćdziesiąt pięć to naprawdę znakomita kombinacja. Także polecamy Państwa uwadze, ponieważ tutaj możemy mówić o okazji jednej na wiele, wiele lat.